Życie jest trudne. Chyba każdy zgodzi się z tym stwierdzeniem, ponieważ u absolutnie każdego na pewnym etapie pojawiają się trudności, wyzwania, problemy, odejścia, gorsze dni i jest to po prostu część naszej egzystencji. Jednak pomimo tych trudności, tych wyzwań, które pojawiają się, nie powinniśmy tracić miłości do życia. I dziś porozmawiamy sobie o tym. A wyzwania zaczynają się już od naszych pierwszych chwil. Po 9 miesiącach w ciepłym i bezpiecznym brzuchu matki ktoś nas porywa i wyciąga w miejscu, które już tak przyjazne nie jest. Nic nie rozumiemy, nie potrafimy się komunikować, nie wiemy, gdzie jesteśmy i każdy dzień jest jak wejście na Mount Everest. Od pierwszych chwil na tej planecie musimy nieustannie przełamywać swoje bariery, które dla dorosłych mogą wydawać się małe, nieistotne. Bo przecież my dorośli to dopiero mamy problemy czy wyzwania. Jednak prawda jest taka, że każdy etap naszego życia jest na swój sposób trudny i stwarza przed nami wyzwania, którym musimy podołać, bo na tym w głównej mierze polega życie. Wyzwania i trudności prowadzą do zmian i rozwoju. I mogłoby się wydawać, że to wszystko takie nic nieznaczące, puste frazesy, które rzucone dobrze brzmią, tak trochę coachingowo, jednak nie jest tak do końca. Te teoretycznie puste frazesy, te takie ogólniki mają odzwierciedlenie w naszej skali makro, czyli we wszechświecie. Cały czas próbujemy odkryć jego tajemnice, zrozumieć nieco bardziej, ale z każdą sekundą ulega on kolejnym zmianom. Cały czas rozszerza się, zachodzą w nim niezliczone ilości procesów. Nieodkryte przez nas gwiazdy i planety umierają, wpływając na obfitość różnych pierwiastków chemicznych w kosmosie. Śmierć jednej gwiazdy jest początkiem formowania się nowej, a procesy te zachodzące wewnątrz galaktyk są istotnymi punktami rozszerzania się, bądź inaczej mówiąc, rozwoju wszechświata. Dostrzegając te wszystkie aspekty w skali makro, możemy zrozumieć, że nic, absolutnie nic nie stoi w miejscu. Wszystko, co żyje we wszechświecie, nieustannie rozwija i zmienia się. Patrząc na wszechświat, możemy bardzo łatwo znaleźć odpowiedź na pytanie, jaki jest sens naszego życia. Jeśli spojrzymy na te wszystkie procesy, na te wszystkie zmiany, które zachodzą wokół nas, to odpowiemy, że sensem życia jest rozwój, którego nieodzownym elementem jest pokonywanie trudności i wyzwań. Wszechświat nieustannie szuka drogi do tego, aby się rozszerzać i zmieniać. A my, będąc jego częścią, a może nawet inaczej, będąc tym wszechświatem, stanowiąc jego bardzo istotną część, jedynie co możemy zrobić, to dostosować się, idąc cały czas do przodu, zmieniając i rozwijając się. I mimo że zmiany nie zawsze są przyjemne, to właśnie w nich tkwi piękno naszej egzystencji. Bo gdybyśmy urodzili się w idealnym świecie, który nie musi się rozwijać, nie musi się zmieniać i każdy dzień byłby tylko i wyłącznie piękny, to czy bylibyśmy w stanie docenić to piękno?
Obawiam się, że nie, a jeśli nawet byśmy docenili, to bardzo szybko znudziłoby nam się. Niesamowite jest też to, że mówiąc to, nie odkrywam żadnej Ameryki. Wielcy filozofowie tego świata, jak chociażby przedstawiciele stoicyzmu Marek Aureliusz czy Seneka, mówili tak. Zawsze patrz na wszechświat jako na jedno stworzenie mające jedno ciało i jedną duszę. Pomyśl, jak wszystko dzieje się za jednym jego odczuciem, jak on wszystko tworzy za jednym popędem i jak wszystko jest przyczyną wszystkiego, co się dzieje. I jakie jest wzajemne powiązanie i splątanie wszystkiego. Pomyśl, ile spraw cielesnych i zdarzeń psychicznych dzieje się równocześnie u każdego z nas w tym samym króciuchnym czasie. A tak nie będziesz się dziwił, że o wiele więcej, ba, wszystko istnieje równocześnie w tej jedności i powszechności, którą nazywamy wszechświatem. Nie dzieje się żadne zło ulegającym zmianie, jak też żadne dobro istniejącym przez zmianę. Można powiedzieć, że poprzez pochylenie się nad tym, jak funkcjonuje wszechświat, możemy znaleźć odpowiedzi na wiele nurtujących nas kwestii, które pozostają bez wyjaśnienia, ponieważ szukamy tych odpowiedzi w złych miejscach. Czasami trzeba po prostu zatrzymać i rozejrzeć się, aby dostrzec to wszystko, co jest zawarte w tym, czego szukamy. Zmiany i rozwój są nieodzowną częścią naszego życia i im szybciej to zrozumiemy, tym szybciej poprawimy jakość swojego życia. Jednak to nie wszystko, bo istotne jest też to, jak odbieramy te zmiany, jak odbieramy te wszystkie trudności, które stawia przed nami życie. Jedną z najważniejszych lekcji, jakie możemy zrozumieć żyjąc, jest to, aby niezależnie od warunków, które nas spotykają, iść cały czas do przodu, ale także aby być szczęśliwym w trakcie trwania procesu, jakim jest życie. Pytanie do Was, jak Wy rozumiecie szczęście? Jaką macie definicję szczęścia? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. A w tym konkretnym kontekście nie chodzi mi o stan, który czujemy w jakiejś pięknej chwili, w momencie, gdy mamy duży wyrzut neuroprzekaźnika dopaminy. Chodzi mi tu o coś zupełnie innego. Dla mnie szczęście to stan niezwiązany z posiadaniem czy też z czynnikami zewnętrznymi. Jest to pewien stan świadomości, otwartości i zrozumienia, za który w 100% odpowiedzialni jesteśmy my sami. I póki sobie tego nie uświadomimy, to zawsze będzie coś, co będzie sprawiało, że to szczęście będzie nam uciekać, bądź po prostu ucieknie. Wiele zmian, wiele zawirowań zdarza się albo będzie zdarzało się w naszym życiu, ale to nie jest powód, aby tracić radość z życia. Jest wręcz przeciwnie. Gdy staniemy się świadomi, że to, co nas spotyka, jest tylko próbą, a nie przekleństwem, gdy zaczniemy rozumieć, że to wszystko, co dzieje się wokół nas, jest naturalnym porządkiem wszechświata, wtedy zaczniemy się przeciwstawiać trudnościom i wyzwaniom, które będą nas spotykać, z odpowiednim nastawieniem oraz zrozumieniem. I to właśnie w tych I to właśnie w tych konfrontacjach, w tych trudnych momentach możemy dojrzeć w pełni i docenić to życie, które mamy. Możemy docenić jego ulotność, jego wartość. Gdyby nie te trudne momenty, które pozwalają nam się wzbić, to nigdy nie widzielibyśmy tego, jak dużo mamy. Dalej Seneka mówi coś, co uważam za bardzo, ale to bardzo istotne. Niezależnie od tego, jak zepsute życie się dla ciebie wydaje, zawsze jest coś, co możesz z niego wynieść. Cokolwiek to jest, miej oczy szeroko otwarte, aby to zobaczyć. Czasami wyobrażam sobie, że leżę w łóżku szpitalnym, że dowiedziałem się właśnie, iż jestem chory na jakąś nieuleczalną chorobę, która jest w bardzo zaawansowanym stadium i nie ma dla mnie ratunku. Albo że po prostu jak ulegam jakiemuś wypadkowi i moje ciało jest w katastrofalnym stanie. I wiem, że w takich momentach, w takich chwilach nie stracę właśnie tej uważności, o której mówi Seneka. Uważam, że jest to niezwykle istotne, abyśmy nawet w tych najtrudniejszych chwilach byli uważni i próbowali dostrzegać to, co piękne w naszym życiu. Może taki scenariusz nigdy nie będzie miał miejsca, a być może będzie miał za tydzień, tego nie wiem. Ale wiem i jestem o tym święcie przekonany, że prawdziwa wartość życia nie tkwi w ilości przeżytych lat, a w umiejętności cieszenia się z każdego kolejnego dnia i przyjmowania z radością tego, co on nam pokazuje. I niezależnie, czy są to pozytywne, czy jakieś trudne doświadczenia. Wiem też, że wiele możemy nauczyć się w tej materii od zwierząt, na przykład od psów, które mimo ciężkich przeżyć bardzo często zachowują tą iskrę radości. Sam mam dwa psy z adopcji i to właśnie oni każdego dnia uczą mnie, jak mam cieszyć się z tego, że żyję, że oddycham, że jeszcze jestem. Są najlepszymi nauczycielami w tej materii. Moje psy swoje przeszły. Pierwszy, Hachi, trafił do schroniska z wieloma traumami, które tak naprawdę prostujemy do dzisiaj. Zaś drugi, Muchtar, zaznał po prostu bezdomności. Jednak są cięższe przypadki niż Hachi i Muchtar. Na przykład suczka o imieniu Maggie, którą może nawet widzieliście gdzieś na Instagramie, bo jest tam całkiem popularna. Maggie żyła w Libanie, gdzie przeszła piekło. Strzelano do niej z wiatrówki, odcięto jej ucho i wydłubano jej oczy. Ktoś w porę zainterweniował i dzięki sile internetu Maggie została adoptowana przez behawiorystkę z Wielkiej Brytanii. Pomimo ciężkich chwil w swoim życiu, pomimo tego, że jest niewidoma, to widać w niej wiele radości. Jest teraz psem terapeutycznym, spotyka się głównie z osobami starszymi, cierpiącymi na demencję, odwiedza również policjantów, strażaków i uczniów, którym przekazuje przesłanie antyprzemocowe. A takich przypadków jak Maggie jest na naszym podwórku cała masa. Wiele psów, wiele też innych zwierząt przechodzi codziennie przez właśnie takie piekło, jak przeszła Maggie. I pomimo tych bardzo trudnych momentów, zwierzęta, czy właśnie w tym wypadku psy, nie tracą tej radości z życia. Dlaczego się tak dzieje? Dzieje się tak, ponieważ zwierzęta są bardzo mocno osadzone w tu i teraz. Nie wracają do przeszłości, nie wybiegają w przyszłość.
I bardzo mocno skupiają się na tym, co jest w tym momencie. A jeśli w tym momencie pojawia się człowiek, który wyciąga do nich pomocną dłoń, to nic więcej nie trzeba. A my często błądzimy, wybiegamy w przyszłość, rozpamiętujemy przeszłość i gubimy teraźniejszość, która jest tak istotna na drodze do poczucia, czy też znalezienia stanu, który możemy opisać jako szczęście. A ostatni punkt związany jest z religiami i od razu zaznaczę, że nie jest to żaden atak w stronę wyznawców jakiejś konkretnej religii, a tylko i wyłącznie moje obserwacje, którymi chcę się podzielić. Na świecie mamy ponad 4000 różnych religii i wierzeń i oczywiście nie sposób poznać je wszystkie, jednak jeśli przyjrzymy się chociaż tym największym, to znajdziemy jeden wspólny mianownik. Religie mówią nam, że niebo jest gdzieś tam daleko, że dopiero jak odejdziemy z tego świata, to może gdzieś się dostaniemy. Jak spełnimy oczywiście szereg wymogów, niejako deprecjonując to, czym tak naprawdę jest życie, którym jesteśmy, które mamy. I takie podejście bardzo mocno sprowadza ludzi w dół, tłumacząc, że musimy cierpieć, że radość będzie gdzieś kiedyś, ale nie tu i teraz. Mało mówi się o tym, abyśmy byli szczęśliwi teraz, w tym momencie. Dużo jest za to obietnic tego, co być może się z nami stanie, jak odejdziemy z tego świata. I jasne, tak jak mówiłem, trudności, wyzwania, jakieś ciężkie chwile są nieodzownym elementem naszego życia, ale również bardzo istotną kwestią jest to, aby mieć odpowiednie nastawienie do tego, co nas spotyka. I tak jak mówił Seneka, abyśmy mieli cały czas do ostatnich dni swojego życia oczy szeroko otwarte, bo być może dostrzeżemy coś, co zmieni coś w naszym życiu i dzięki czemu będziemy mogli jeszcze więcej wyciągnąć z tego życia. I najważniejsze, uważam, że powinniśmy mieć cały czas świadomość tego, że to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze szczęście i że to niebo, które opisują religie, możemy mieć teraz, tutaj na ziemi. Jednak bez tej świadomości po prostu będziemy czekać na śmierć, będziemy czekać na to mityczne niebo, które opisują religie, a nie będziemy żyli w szczęściu i radości i każde kolejne wyzwanie będzie stanowiło dla nas płot nie do przeskoczenia. A istotne jest to, aby przyjmować z radością każdą kolejną chwilę i oczekiwać tego, co ona przyniesie, bo na pewno coś zmieni, a zmiany są nieuchronne. Wszyscy jesteśmy procesem i ten proces zawsze będzie się zmieniał i rozwijał do ostatnich swoich dni na tej planecie. I cóż, zawsze o tym pamiętajmy. Bądźmy świadomi i zawsze starajmy się widzieć szklankę do połowy pełną. Nawet jak dzieją się najgorsze rzeczy w naszym życiu, nawet jak przechodzimy przez ciężkie chwile, To coś, czego nie możemy zgubić, to miłości do tego procesu, jakim jesteśmy sami. Ten temat siedział we mnie dosyć mocno i pomimo tego, że obiecałem, że kolejny film będzie już o diecie, o zdrowym odżywianiu, to stwierdziłem, że muszę nagrać ten film. Może poczułem, że ktoś potrzebuje właśnie tego przekazu, a wiem, że czasy są bardzo trudne i czasami takie pozytywne słowo, takie zwrócenie uwagi na coś, co każdy z nas doskonale wie, no, może coś po prostu zmienić. Dlatego dzisiaj właśnie taki film. I cóż, dziękuję, że wytrwaliście do końca. Dzięki, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmie.